Dzień dobry, witam serdecznie, moi drodzy, witam was w kolejnej recenzji na kanale. A dzisiaj porozmawiamy sobie bezspoilerowo, zgodnie z tytułem tego odcinka, na temat filmu, Netflixowego filmu, inaczej filmu, który jest na Netflixie, bo może w przyszłości nie będzie. Film, który się nazywa Zagubiony telefon. Recenzja bezspoilerowa. Chciałbym się właśnie z wami podzielić swoimi wrażeniami, ocenić go oczywiście według własnego ja, według moich jakichś tam wytycznych, czy warto, czy nie warto. Dobrze, to jest generalnie film produkcji koreańskiej, więc jeżeli ktoś z Was już będzie słyszał inny dźwięk niż angielski albo polski w jakimkolwiek serialu czy w filmie, to uważam, że może go to troszeczkę odrzucić od tego filmu. I ja uważam, że nie powinno. Znaczy, rozumiem, że może go odrzucić, ale trzeba dać mu szansę, o tak powiem. Co jest dziwne a propos tego języka i na co chciałem zwrócić uwagę, ciężko mi się było przyzwyczaić od samego początku do akcentu. Bo oni jak coś mówią o jakiejś takiej prostej rzeczy nawet, spotykając się w restauracji, na lemoniadzie, to oni mówią coś takiego: a co? No. Oni mają te takie typowe akcenty, które są takie nieadekwatne do sytuacji, więc to troszeczkę może rozpraszać, tak jak powiedziałem, ale trzeba dać szansę i trzeba się po prostu przyzwyczaić i wtedy będzie git. Ale to ja nie jestem z tego w stanie jakoś tak udać, ale to wiecie, o co chodzi, jest takie oryginalne. Ale sprawa ogólnie filmu, to według Netflixa jest thriller. <laughs> Według mnie jest to taki typowy film sensacyjny, bo praktycznie w pierwszych 15 minut filmu dowiadujemy się, o co chodzi. A o co chodzi, to teraz Wam powiem ogólnie taki zarys fabularny. Mamy sobie pewną historię dziewczyny, która po prostu żyje z telefonem w ręku. Non stop jest na tym telefonie i pewnego dnia po prostu w autobusie ten telefon, nie wiem, czy jej wypada, po prostu leży na podłodze, więc prawdopodobnie gdzieś tam jej wypadł może z torebki albo z kieszeni, po prostu go gubi. I podnosi go osoba i po kilku dniach otrzymuje informację, że telefon jest do zwrotu. Tylko dziwna sprawa jest taka, że dostaje informację w takiej formie, że ten telefon niby się zepsuł i jest do zwrotu w salonie, tam do odbioru. Po prostu szybka się zepsuła i osoba, która ją znalazła, to dała do salonu i tam jest do zwrotu. I tyle Wam powiem, nie chcę wchodzić w głębsze analizy, w głębsze spoilery. Natomiast potem się dzieje akcja i <laughs> tak jak wam mówię, Pierwsze 15 minut filmu już generalnie wiemy, o co chodzi. Już wiemy, w jakim kierunku to będzie zmierzało. Także to raczej jest taki film sensacyjny, gdzie mamy do czynienia z człowiekiem, który po prostu ten telefon wziął. Czy on jest jakiś mega ciekawy? No, bym powiedział, że nie. Mnóstwo takich filmów jest, gdzie ktoś po prostu coś tam komuś kradnie. I to nie jest jakaś super, nie wiadomo jaka konwencja, aczkolwiek chciałbym zwrócić uwagę na jedną rzecz w tym filmie. Powiedziałem na początku, minutę, 2 minuty temu, że w tym filmie jest osoba, która jest cały czas z telefonem. I to, co mi się w tym filmie podobało, to te ujęcia, które są robione z perspektywy ludzkiego telefonu. W momencie, kiedy mamy bohaterkę, która wsiada do metra, wsiada do autobusu, która gdzieś jedzie, która idzie na zakupy, która pracuje, która je w domu, robi wszystkie normalne czynności, mamy bardzo dużo ujęć z tej oto kamerki albo z tej drugiej z tyłu. I to jest w ogóle taka fajna konwencja, która nie odpycha, a wręcz przeciwnie. Więc pokazuje nam nasze życie z perspektywy telefonu, jak się ono zmieniło. Uważam, że na niekorzyść. Ja nie jestem jakiś bardzo stary, ale generalnie <laughs> uważam, że jednak trochę za dużo tych telefonów używamy. I to uważam w tym filmie jest takim momentem, bym powiedział, zapalnym, gdzie nasza bohaterka po prostu ewidentnie jak gubi ten telefon, po prostu nie może żyć, po prostu tak jak się mówi potocznie, że bez telefonu jak bez ręki, nie? I coś w tym jest. I to jest niewiarygodne po prostu, jak ona traci sens życia i w ogóle i wszystko nagle się psuje, przecież to tylko telefon. I ja wiem, że tam jest mnóstwo pewnie rzeczy, które są ważne na tym telefonie, no ale masz zdrowie, masz życie, w sumie to jest tylko telefon. I druga rzecz w tym filmie, która też jest bardzo ciekawa, to jest sprawa związana z... Dwie takie rzeczy. Właśnie ta pierwsza, jak jesteśmy uzależnieni od telefonu, bardzo dużo to w tym filmie jest. A druga sprawa to jest związana z tym, jak szybko można nas podsłuchiwać, jak można zniszczyć komuś życie przez głupi telefon. Przez osobę, która nie będzie dostatecznie uczciwa i po prostu dla mnie ten film okazał się bardzo taką mocną rzeczywistością. Ja jestem w stanie uwierzyć w to, że przeciętny haker by mógł to zrobić po prostu w 3 sekundy. To, co się stało w tym filmie. Dlatego mimo wszystko, mimo że ogólnie ten film jest jako taki film, nie wiem, sensacyjny thriller, no powiedzmy, w tej konwencji takiej bardzo znanej, to te dwa elementy właśnie uzależnienia naszego od telefonów i tego, jak łatwo można nam życie zniszczyć, jak można nas okraść z prywatności, z danych, z pieniędzy, ze wszystkiego, dając komuś obcemu telefon.
Znaczy dając, nawet jeżeli bym ten telefon mój oddał do kogoś do salonu, on mógłby tam po prostu wgrać takie rzeczy, że ja bym nawet nie wiedział, że tam jest coś pirackiego wgranego i bym mnie podsłuchiwał. Nawet może teraz mnie podsłuchuje. To jest po prostu tu, aż głowa paruje i uważam, że w tym filmie to są takie smaczki, które jak dla mnie są na duży plus. Natomiast cała reszta jest, taka bym powiedział, bardzo podobna. Mamy po prostu kobietę, która gubi telefon i potem nagle ten telefon odzyskuje, tak jak powiedziałem. Tylko że nagle zaczynają się dziać rzeczy, których się nie spodziewała i akcja idzie w formę, tak jak powiedziałem, sensacji thrillera. Do czego zmierzam? Ciekawa jest końcówka, dlatego że w końcówce mamy... Końcówka jest nieamerykańska. Widać, że to jest film nie produkcji amerykańskiej, produkcji koreańskiej, tak jak powiedziałem też na początku, ale to, co mi utkwiło w pamięci po obejrzeniu, to jego końcówka. Mamy rzecz, która się dzieje inaczej, w filmie typowo hollywoodzkim trwałaby może z 3 minuty, 5 góra. Krótkie, treściwe rozwiązanie. Tutaj natomiast mamy w ogóle jakąś taką muzykę, taką bym powiedział, która wprowadza nas w taką niepewność. Widzimy, że to idzie w kierunku dobrego rozwiązania, ale muzyka podkreśla to, że jednak może tak nie do końca. I widzicie, to są jakieś takie elektroniczne, dziwne dźwięki, nie wiem, jak je nazwać, ale wprowadzają właśnie taki element zagadki, niepokoju, takiego czegoś, czujemy się tak nieswojo z tym. I te zakończenie tutaj trwa z 15 minut, z 20 minut. Więc ten element to jest taki inny niż ten hollywoodzki, taki koreański i to też jest plusik tego filmu. Gdyby nie tak, jakby tak wyciąć całą tą fabułę <laughs> i zostawić 15 minut filmu łącznie z tymi elementami, ujęciami z telefonu, to byłby naprawdę fajny film. A przez to się zrobił taki średniak, wiecie, no. Czy warto na niego poświęcić czas? Ode mnie ten film otrzyma ocenę 5 na 10, bo już tak jak powiedziałem, dla mnie jest typowym średniakiem. Nie jest jakoś nic zaskakującego w tym filmie. Jeżeli lubicie w ogóle technologię i chcecie zobaczyć, w jaki sposób można kogoś śledzić na telefonie przez proste właśnie różne rodzaju hakerskie elementy, to tak, no to jak najbardziej dla Was. Jeżeli myślicie, że to będzie super thriller z mega ciekawym rozwiązaniem na końcu, z jakimiś przewrotami akcji, nie, nie, to w ogóle to jest taka trochę sensacji, lekki thriller połączony z obyczajowością nawet, więc tyle ode mnie właściwie. Nie chcę się bardziej rozklejać nad tematem. Tak jak powiedziałem, dla mnie to jest takie solidne 5 na 10. Plusy już wymieniłem 3, nie będę się powtarzał. Widzimy się w kolejnej recenzji. Do zobaczenia, trzymajcie się, pa!